Evergreen Content. Dlaczego warto tworzyć i publikować wiecznie zielone treści? Prowadzenie dowolnej strony internetowej, niezależnie czy firmowej, czy prywatnej, wiąże się zazwyczaj z publikowaniem na niej dużych ilości treści. Ich tworzeniem zajmują się copywriterzy, piszący różnego rodzaju teksty, które nie tylko przekazują odbiorcy szukane przez niego informacje. Odpowiednio sformatowane i pisane z wymaganiami Google mają także istotny wpływ na proces pozycjonowania strony, czyli zajęcie przez niej wysokiej pozycji w rankingu wyszukiwarki po wpisaniu konkretnych słów kluczowych. Dzięki temu zwiększa się jednocześnie ruch na stronie i liczba odwiedzin, co skutkuje większą konwersją, dokonaniem zakupów w przypadku sklepu internetowego, założeniem w nim konta albo chociaż zapisaniem się do newslettera, czy też wypełnieniem formularza kontaktowego. Problemem staje się tu tylko sposób stworzenia treści. Aby nieustannie wzbudzały zainteresowanie, a przekazywane przez nie informacje z biegiem czasu nie straciły nic ze swojej aktualności. Nie mogą więc to być krótkie teksty o tematyce związanej wyłącznie z tym, co jest aktualne tylko w danym momencie, bo pozytywne efekty ich oddziaływania będą krótkotrwałe. Większość właścicieli stron liczy się więc z koniecznością ciągłej aktualizacji zamieszczanych tekstów, co jest ogólnie przyjętą praktyką i wiąże się z kosztami ich przygotowania. Można je jednak zmniejszyć, zlecając copywriterom napisanie tekstów wiecznie zielonych, czyli takich, które zachowują aktualności przez dłuższy okres, wymagając od czasu do czasu tylko niewielkich modyfikacji. Evergreen Content. Co rozumiemy przez pojęcie nieśmiertelnych, zawsze aktualnych treści? Komputer i żółte karteczki. Evergreen Content to stosunkowo nowe pojęcie, rodzaj tekstów, w których specjalizują się również copywriterzy z seospace, dzięki czemu zawsze można liczyć na ich pomoc w tej kwestii. Słowo nieśmiertelne jest może trochę na wyrost, ale mówienie o ich długotrwałej aktualności, prawie wiecznej świeżości już nie będzie przesadą. Pod pojęciem evergreen content rozumiemy nie tylko treści przygotowane zgodnie z pewnymi zasadami, jakie za chwilę przedstawię, ale całą starannie zaplanowaną i sukcesywnie przeprowadzoną kampanię, stały element content marketingu. Jeśli zaś chodzi o same teksty, stanowiące jednocześnie definicję pojęcia, podstawą ich skuteczności jest starannie dobrana tematyka stanowiąca określoną, pozytywną wartość informacyjną dla odbiorcy korzystającego z tego niezmiennie przez dłuższy czas. Przykłady takich tematów można by mnożyć. Są to między innymi diety, suplementy, ich składniki i inne popularne sposoby na odchudzanie, aktywność fizyczna, objawy i metody leczenia różnych schorzeń, przepisy kulinarne, poradniki lifestyle'owe, strony z grafiką do pobrania za darmo. Evergreen Content, czego z kolei do niego nie zaliczamy.
Jak widać, faktycznie są to ponadczasowe tematy, zawsze chętnie wyszukiwane z użyciem różnych słów kluczowych, na które warto pozycjonować stronę czy blog z takimi tekstami. Dobrze jest także wiedzieć, jakich treści nie zaliczamy do wiecznie zielonych i są to między innymi teksty opisujące wyłącznie to, co jest modne w danej chwili, aktualne trendy, zazwyczaj krótkotrwałe, które szybko przestają wzbudzać zainteresowanie, newsy, wszelkiego rodzaju informacje prezentowane na stronach ze świata polityki, filmu czy ponownie mody, tracące aktualność po kilku, kilkunastu czy maksymalnie kilkudziesięciu godzinach. Opisy produktów sezonowych, krótko znajdujących się w ofercie sprzedającej je firmy. Wszelkie statystyki dotyczące tylko ściśle określonego przedziału czasowego. Evergreen content. Na jakich rodzajach treści warto się skupić? Skoro celem zastosowania na stronie tekstów jest nie tylko chwilowe zainteresowanie czytelnika, lecz skupienie jego uwagi przez dłuższy czas, należy wykorzystać do tego odpowiednie rodzaje treści. Istnieje kilka ich formatów sprawdzających się niemal zawsze, do których zaliczamy przede wszystkim poradniki tekstowe lub wideo. Jedno z najważniejszych narzędzi marketingowych pozwalających dotrzeć do największej liczby docelowych odbiorców, spośród których większość szuka w sieci prostych i skutecznych rozwiązań swoich problemów. Poradnik sprawdzi się zarówno na stronie firmowej, jak i na blogu eksperckim, praktycznie w każdej branży, od zagadnień typowo technicznych, handlu, poprzez blogi kulinarne, aż do wspomnień stron lifestyle'owych. Jest jednocześnie tekstem ponadczasowym, ponieważ będzie tak samo chętnie czytany zaraz po opublikowaniu, jak i po roku czy dwóch, co wynika z faktu, że ludzie po prostu lubią czytać ten typ treści. Wpisy mogą mieć różnoraką formę, chociaż najczęściej występują w postaci tekstu. To również często są to filmy wideo albo podcasty. Stanowią także solidne wsparcie do optymalizacji witryny pod kątem pozycjonowania, co wynika z użycia w nich rozbudowanych, wieloczłonowych fraz kluczowych, dokładnie odpowiadających tematyce poradnika oraz zapytaniom użytkowników. Google również preferuje tego typu merytoryczne, profesjonalne treści przygotowane zgodnie z regułą E A T, gdzie poszczególne litery oznaczają E. Expertise, czyli ekspercki charakter tekstu. A. Authoritativeness, jego miarodajność, czyli przekazywanie najbardziej wartościowych informacji, oraz T, czyli trustworthiness, wiarygodność tekstu, oparcie go wyłącznie o autoryzowane, najlepiej naukowe źródła. Case study, nazywane także studium przypadku, które chyba najdokładniej spełnia wymogi definicji evergreen content. Jest to także najskuteczniejszy sposób przyciągania uwagi odbiorcy, prezentujący mu nie tylko sam problem, ale i opisane krok po kroku metody, jakie użyto w celu jego rozwiązania.
Pozwala to przeanalizować cały ten proces, od momentu podjęcia pierwszych decyzji, aż do ich skutków, dzięki czemu uda się na przyszłość uniknąć ewentualnych błędów, a zdobyta w ten sposób wiedza na pewno korzystnie zaprocentuje. Zaletą stosowania case study jest pomoc w budowie wiarygodnego wizerunku firmy, jej kompetencji działania w każdej, nawet awaryjnej sytuacji. Tworząc studium przypadku, przedstawiając analizę zrealizowanych już przedsięwzięć i efekty, jakie to dało, można pokazać potencjalnym klientom korzyści ze współpracy, jeśli się na nią zdecydują. Metoda ta sprawdza się w wielu branżach, mając olbrzymie wartości edukacyjne i na tym między innymi polega jej wieczna zieloność.